Jako jedyni coś robiliśmy w meczu. Tak w skrócie wielkim.
Jak zwykle. Zmieniamy tryb? Bo tu jest tylko patrz ile osób.
Tu mi się podoba.
Okej. Tylko wiesz, jakbyśmy wygrywali, byłoby spoko. Ej, jakbyśmy...
Mam wziąć wsparcie z Brenem?
Jakbyśmy teraz zrobili taką fajną gierkę, w sumie bym wyciął i jako odcinek bym dał, ale to musi być fajna gierka.
I to się zobaczy.
Tak często, tak czasami, tak kilka razy w Fortnite zrobiłem. Była spoko gierka, gdzie były fajne fragi. Po prostu wyciąłem i wstałem, wstawiłem jako osobny odcinek, nie? A ty robisz tak, że nagrywasz i wtedy w, w tym, nie? Y, Montujesz i wstawiasz jako funny moment, czy coś w tym stylu. Ej, tutaj też może pójść fajnie tego, wsparcie.
Bo nie ma czołgów. Więc możesz grać. Fajnie jakbyś na wsparcie odblokował paczkę amunicji, bo wtedy bym mógł uzupełnić sobie smoki.
Was is los.
To by było naprawdę.
Okej, to mogę w sumie pograć.
Ogólnie mogę cię uratować pięć razy. Bo mam trzy pociski do karabinu ze smokami i trzy granaty. I dwa granaty. Chodźmy tam.
To dawaj. Na plecy mówisz?
Na pewno ktoś będzie kampił. W tym budynku zazwyczaj kampią.
A może... No właśnie.
Nie przejmuj jeszcze.
Czysto.
Nikogo nie ma. Ała, nieważne. Rewniesz? Bo on cię zabije, on ma O P broń jakąś. O, on, kurwa siedzi z wyrzutnią rakiet. No właśnie, co do wyrzutni rakiet.
Ale żyjemy.
No.
Kurde, gdzie są schody? Co on robi z tym budynkiem?
Nie żyje. Nice.
Jak ja asasyn. Ja sobie siedzę w domku. Nice.
Chodźmy a bronić.
Amo?
Tutaj z lewej są.
Widziałem, że stąd strzały leciały.
Może już poszli, nie?
Nie wiem. Może nie żyją, no.
Jasne.
E, a przejmują. W budynku jest.
Tak, tutaj ktoś jest.
Na górze. Nie żyje. Masz apteczkę.
To, ej, to jest, kocham tą współpracę taką.
Weź cofaj trochę. Weźmy ich tutaj na lewo kawałek. Bo się nie będą spodziewać.
Z góry.
Nieważne.
Dostał?
Nie żyje?
dwadzieścia dziewięć. Nice.
Ała. Cofaj, cofaj, cofaj. Jak chcesz, to możemy pójść tutaj na górkę. Tam są. O kurde, pokazałem krzak tam. Typo za osiemdziesiąt. Ała, coś mi dźgnęło! Kyrdys, uważaj, tu jest jakiś szalony nożownik.
Gdzie ty jesteś?
No, pff. Nie żyje, bo mnie dźgnął.
A, i nie mogę cię zrespić, jak jesteś zgnięty.
Tak.
On cię mięsem?
Mm, nie, to była rozbita butelka. Jakiś stary pijany.
A. Już ammo potrzebuję?
Czy znowu ktoś do ciebie strzela z wyrzutni rakiet?
Tak.
Tak.
<laughs>
Kyrdys, coś ty narobił. Zobacz. Co tu się dzieje? Coś... Co ty...
Taka domówka, no co ja poradzę.
Czekaj, patrz.
Taka klasa.
Patrz to, patrz to, patrz to.
Kurde, na daleko jeszcze. Nice. Daj mi przyładować może.
Oni nie wiedzą, że się zrywaliśmy, będzie schodami wchodził. Patrz przód, ja schody.
A tylko gdzie są schody?
Na prawo są schody. Ja schody patrzę, ty przód.
Widziałem jeden przebieg. Tam.
Wchodzi po schodach. Kurwa. A...
Ładuję.
Ała, ja pierdolę, ile ich kampi na dole. Jeden jest na górze, drugi wbija.
Jaką mina nie wzięła? Co? Tu, tu jest postawiona mina.
Nie wiem, ale to było śmieszne, bo ten typo...
A zacznij robić odcinki, teraz zrobię takie na długo.
Po prostu jakiś mnie zabił. Dlaczego my gramy we dwójkę?
Tablica wyników? Nie, w piątkę.
No mi się wydaje, że we dwójkę.
Znaczy ogólnie w dwójkę, ale w tablicach jest nas piątka. Wiesz, odcinki to tak nie mam czasu kiedy robić.
Ej, przeciwnika ten rzut. Więc muszą gdzieś tam być.
A my ten wrzut możemy...
Typo tam jest, typo tam jest na daleko, na lewo.
pięć H P! pięć H P! Nice. To tu tak spadło? A, to ty. Sobie przeładuję może. Snajperka gdzieś.
O chuj, ale tu tego jest.
Znowu ktoś mnie rakietnicą. Siedział w drzwiach.
Cofnijmy, cofnijmy.
Góra! Nie, to ty.
Ja.
Co ja robię teraz, ty? Dobra broń.
Tam ktoś był przy... A Jezu Chryste, mina! O!
Przeżyłeś minę?
Tak, dostałem zawału. Lekko nią zahaczyłem i się cofnąłem.
Perka z Battlefielda Hardline masz, czy co? Opóźnienie wybuchu?
Tak szczerze to nie wiem, jak przeżyłem.
Tam są typy. Idziemy tam?
Mm, do nami gdzieś. Chodźmy nad nas, bo tutaj gdzieś są.
Parata.
Przejmijmy punkt i...
O fuck, to pewnie...
Kurwa, widziałem! Jaka pizda, no błagam!
Yeah!
Jak można grać tą bronią?
Co to jest?
Przecież ona tu szotuje, ma taki ogromny magazynek, jeszcze ma dwójnóg i typu sobie gdzieś kampi.
Ja nawet tej broni nie znam, także ja się nie wypowiadam.
Co za ciota, chodźmy C, bo za chwilę przejmą.
<clears throat> Ale się nas zrespiło. Plecy!
Przecież ja pizgam, co za cioty. Co jest? Ile osób tu może kampić? Ile osób może do nas strzelać z wyrzutni rakiet?
Fajna ta wyrzutnia, mi się podoba.
Po prostu chodźmy stąd na A, bo tu nie ma sensu.
<laughs> Skąd ludzie mają wyrzutnie rakiet?
Tam typo za dwadzieścia. Nie żyje. Ale jeszcze jest jeden.
Żyje! Leży.
Ogólnie, że ten typo nadal tam siedzi?
A, wydawało mi się.
Na tym dachu ten gościu nadal nas tam siedzi, co nas wtedy zabił.
No to go zdejmę za chwilę. Chodźmy przyjęcia.
No, jakby miał garanda.
Pomocy, Kyrdys. Dzięki.
Spoko. Asysta? A, rzuciłem ci.
Na blisko podchodzi. No kurwa, gdzie on kampi? No to za cioty!
Poczekaj. Jeden jest za drzewem. Ła! Z prawej strony tam.
Masz apteczkę.
Podbiegają.
Typo obity. Dobrze.
Ej, podoba mi się ta współpraca, co się tak wymieniamy. Gościu już nie wie, gdzie kampić, więc kampi za... Nie wiem.
Typo tam chyba był. Ale nie wiem.
Idziemy B?
Gdzieś tam na... Ej, C nam przejmują.
A, słyszę ich, kurde.
Typo w rogu.
Żyję. Okej, nieważne.
Za siedemdziesiąt pięć.
Nie żyję.
Jakie pizdy, no błagam. On po prostu siedzi w kącie i się nawet nie rusza. On po prostu siedzi w kącie i na tym polega jego gra. Jakim cudem takie coś jest ciekawe? On zapłacił jakieś trzysta złotych za to, żeby kurwa siedzieć w kącie.
No, naprawdę. Czy to jest ciekawe?
Ani trochę.
Masz typie?
Uważaj, bo tam jest typo.
Gdzie?
Gdzieś tam. O chuj, tu nasz, nieważne.
Plecy!
Czy kurwa, ile tu ich jest? Na prawo. Dobrze, nice.
Łatwiutko.
Wydaje mi się, że ktoś tam jest. Nie wiem.
Nie ma. Bynajmniej mój mołotow nikogo nie wyhaczył.
Fortnite.
Fortnite, Fortnite. Ej, chodźcie.
Jasne, że my to przegramy, ponieważ nasz team to ameby. Ale...
Głupki. Okej, nieważne, przejmują już C. Możemy bronić dalej A.
<laughs> Jedyne co nam zostaje, bronienie A.
Snajpić ludzi, którzy siedzą sobie na B. No, co innego.
Ten kod to jest kurwa magia, nie?
Ja pierdolę, no i taka pizda pillow jakiś, no.
Jak Kyrdys.
Na prawo, na kamieniu, uważaj, nie, umierasz.
To chcesz.
Tam, oznaczyłem ci. Bardziej na... On do mnie strzela.
Ty dalej z tym coś nie działa.
On jest gdzieś tam teraz na lewo bardziej.
Na górze, nadal jest na górze.
No.
Jak, jak się zmienia tryb ognia?
Nice. Trzymasz chyba trójkąt.
Ej, Kyrdys?
Przypadkowo miałeś se serię, w sensie pojedynczy.
Tak, tak.
Masz apteczkę?
A, ten, który nigdy nie słucha.
O, no co się stało?
Mm, kurwa, czaisz to? Że gram sobie w Call of Duty, nie?
No.
Kurwa, zagrałem dobry mecz na tej nowej mapie.
Ale smokuję, zaraz tu będę raszować.
Wpinam się po drabinie, zawiesiła mi się gra, wyjebało, aż musiałem wyłączyć konsolę, nie?
Weź się cofnij. Czy to nasi?
Ale... Najgorzej.
Nienawidzę tej gry.
O dobra, on jest z tych dachów, to nie ma sensu.
Ej, kurwa, znowu plecy nam robią.
Czemu oni są tam, gdzie nie powinno być?
Y, bo to jest ich chyba resp. Oni są bardzo blisko respu A.
A.
Dobra, pierdolę.
On tam leży jeden.
A, nie zdążyłem. Ach.
Fuck, granat. A ty gdzie jesteś? A, okej.
Umarłem, bo wybiegłem poza strefę, bo chciałem go spikować. Na górze jest! W krzaku! Tam gdzie wcześniej. Daj mi się zrespić. Cofnij się. Dobra, nice.
Kurde, garant by się przydał, albo jakaś cokolwiek snajperka inna. Jest! Sponser Fausta, to fajnie.
Jaka pizda tempa!
<laughs> Wiedziałem.
No błagam, jak można być taką ciotą? Powiedz mi!
Nie wiem, bo takim ciotą nie jestem.
Przecież ma pół, pół kuli. I to jeszcze jakaś wgnieciona.
Pół pół kuli?
Chyba stary go kopnął. Rzucali nim po porodówce. Grali kurwa w piłkę.
Taki ktoś cię zabił.
No nie, on ma trzy H P, Jacek, w środku. On go leczy. Nice.
Obydwóch nie żyje.
Dobrze. <laughs> Tylko smoki rzuca, to mnie tak bawi.
No nie chcę umierać. Chodźmy C.
Pyk.
Chcesz apteczkę? Czy masz?
Mam.
Masz. Okej. Okay. Zejdźmy ich od góry. No, są w budynku. Kampią na tym budynku.
Tam jeden był. Minąłeś go.
Chciałem go dźgnąć.
A, to sorry.
Spoko, i tak raczej by mi się nie udało, a ty byś mógł umrzeć.
Ja nie umieram. Kurde, mogę skoczyć? Trzeba kucnąć jeszcze. Ja pierdzielę, fajne oko. Dobra, dawaj A, nie? Bo...
Mhm. Czy oni kampią na górze, czy mi się wydaje?
Ta!
Tak, Jezu Chryste.
Tam gdzie zginąłem.
Nie zginąłeś. Zacznijmy od tego.
Są tam, bo słyszę.
Jeden nie żyje. A jeszcze będzie ze dwóch.
Plecy. Skądś.
Plecy? Ano, są na C. I chodź na C. Nie żyje? Chyba tu ktoś będzie.
Jest!
Słyszałem kroki.
Dwóch! Leży?
Muszę apteczkę?
Kurde, nie wiem skąd. A, plecy. Na dole. Leży kolejny. Plecy jakoś. Góra. Jeden jest na górze. Jest. Dostał chyba w głowę.
Jest nad nami, jest nad nami na domku naszym.
Tak.
Dwóch, trzech. Trzech jest na naszym domku. Jeden, dwóch. O, F. A.
Jeden leży, jeden leży.
Okej.
Jeden jeszcze będzie na górze któryś. Bo słyszałem.
No jest. Nie żyje, dobra.
Przegrana, ale...
Wygrana!
Co?
<laughs> Wykierowaliśmy to.
Naprawdę?
My tak bardzo to kierowaliśmy, patrz nasze staty.
Ej, stary, jak ja to wycinam. Mówię poważnie.
<laughs> O, M V P.
Taka... Patrz, i kto jest pierwszy? Dwóch ludzi, dwóch ludzi, kurde, łatwiutko.
I tak można grać.
Ej, dobra, która to jest godzina? To jest bardzo ważne. Godzina osiemnaście. Okej, muszę sobie zapisać, że od tego, że w tym momencie trzeba kończyć odcinek.
Nasz skład był najlepszy we wszystkim. Zobacz sobie statystyki i po prawo. Skład Charlie. <laughs> Nasz skład miał pięć kropka dwa K D. O.
Ile?
pięć kropka dwa. Średnia składu.
Także pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji. <laughs>
<laughs>
Ej, tak to ja mogę grać, tak to ja mogę grać.
Po prostu przypominaj mi, żeby częściej brać medyka, okej?